Cześć, tu Thrashing Mad, witam i zapraszam na kolejny odcinek Megakampanii. A ostatnio dość nieoczekiwanie zmarł najstarszy syn króla, książę Wielisław. No i wobec tego jego głównym spadkobiercą stał się młodszy syn Stefan, będący jednocześnie dziedzicem Wielkich Moraw. Doszło także do wybuchu kolejnego buntu wasali, który wykorzystał władca Bałtów Jewstafij Mądry, najeżdżając na Grodno. Rebelia została jednak stłumiona, a pogańska inwazja odparta po tym, gdy Jewstafij poległ w bitwie z polskim rycerstwem. Okej, powracamy do rozgrywki. Mamy tutaj kolejne pojawienie się wikingów w Sambii, których jednak osobiście pokonuje w bitwie król. Mamy tutaj także dość interesującą sytuację na północnym wschodzie, ponieważ w tym niewielkim, niezależnym litewskim państewku wybuchło chrześcijańskie powstanie. No bo cóż, być może niektórzy z was pamiętają, że Litwa miała bardzo krótki epizod, w trakcie którego była ochrzczona. I pomimo tego, że ta nowa religia nie przyjęła się wśród bałtyjskich elit, to część litewskiej ludności cały czas przy niej pozostaje. No i cóż, trzymamy tutaj raczej za nich kciuki, ponieważ posiadanie sąsiada o takiej samej religii sprawiłoby, że nasza wschodnia flanka byłaby bardziej bezpieczna. E, no i proszę, najwyraźniej to zamieszanie postanowił wykorzystać wuj naszego króla, a więc książę Grodna Mszczuj, który wypowiedział prywatną świętą wojnę. No i jego cel jest dość ambitny, ponieważ zamierza podbić całe to niewielkie państewko. No, zobaczymy, co z tego wyniknie. Jednak nasz król nie będzie się w ten konflikt mieszał. No bo cóż, cały czas jesteśmy nieco osłabieni po inwazji Bałtów. Plany Mszczuja skomplikowała tutaj wdowa po Jewstafiju, a więc władczyni Bałtów Jewdokia, ponieważ także i ona zamierza odzyskać tę ziemię.
Do litewskiej wojny księcia Mszczuja dołączył także syn naszego króla, Stefan. No i cóż, miejmy nadzieję, że nic mu się nie stanie i że w walkach z poganami nabędzie jedynie wojennego doświadczenia. No i właśnie, w tej chwili niestety pozycja króla jest dość słaba, ponieważ domena królewska składa się jedynie z trzech prowincji. Dobrze by było maksymalnie wykorzystać ich potencjał. Tak więc wykorzystamy tutaj zgromadzone złoto i zbudujemy kamienną twierdzę w Galindii, a także koszary w Czersku. I dzięki temu będziemy mogli liczyć na nieco więcej wojsk. Mamy tutaj wojnę pomiędzy naszymi wasalami, ponieważ książę małopolski Spytko wypowiedział wojnę uwięzionemu w tej chwili księciu śląskiemu Januszowi drugiemu, a jego celem jest podbój Opola. No i co ciekawe, obydwaj pochodzą z tego samego rodu Luboml. Ród ten robi się troszkę silny, tak więc z jednej strony król jest zapewne zadowolony, że walczą w tej chwili pomiędzy sobą, z drugiej jednak strony, gdyby Spytkowi udało się podbić Opole, to stałby się najpotężniejszym polskim księciem. Nie byłby on chyba w stanie zagrozić Wielisławowi drugiemu, który poskromił już przecież kilka buntów wasali, mógłby jednak stanowić zagrożenie dla przyszłego króla Stefana. Okej, mamy tutaj bitwę na Dolnym Śląsku, gdzie po jednej stronie mamy siły śląskie, a po drugiej siły małopolskie i lubuskie. No i z północy spieszy tutaj na pomoc Ślązakom armia Republiki Pruskiej. Ale posiłki te nie zdążyły na czas i armia Janusza drugiego poniosła klęskę. Co my tu mamy? Papież Adrian trzeci ogłasza właśnie szóstą wyprawę krzyżową do Grecji. E, nasz niezbyt pobożny król raczej do tej wyprawy nie dołączy. Zobaczymy jednak, jakie będą jej efekty. No bo cóż, co prawda w przeszłości większość tych wypraw kończyła się sukcesem, jednak ich efekty nie były trwałe. A to dlatego, że mamy tutaj w regionie bardzo silną obecność islamu i tengryzmu. No i co do wojny księcia Mszczuja, to nie idzie ona zbytnio po jego myśli, ponieważ jego siły poniosły właśnie klęskę z rąk katolickich litewskich buntowników. Mamy także propozycję małżeństwa od króla niemieckiego Eberharda, który zamierza poślubić kuzynkę naszego króla, Danutę Mazowiecką. No i czemu nie? Wyrazimy tu zgodę. No i proszę. Podczas gdy trwa wyprawa krzyżowa do Grecji, kalif ogłosił właśnie dżihad do Persji, a kraina ta kontrolowana jest obecnie przez potężny mongolski Ilchanat.
Chłopi przygotowują się właśnie do wiosennych siewów, a nasz nadworny biskup zasugerował, aby wyjść ze świętymi relikwiami na procesję, tak aby pobłogosławić ich pola. I według biskupa zwiększyłoby to także szanse na dużo lepsze zbiory. Tak więc możemy się tutaj zgodzić z biskupem, bądź też nasz władca może zareagować sceptycznie. No i cóż, Wielisław nie jest zbyt pobożny, dlatego też chyba niezbyt wierzy w moc tych relikwii. I wybierzemy tutaj opcję numer dwa. Tak więc nasz król zyskuje kolejną cechę charakteru, stając się cynikiem. Uwięziony w płockim lochu książę Janusz narzeka na złe traktowanie. No ale cóż, był on przywódcą ostatniego buntu, dlatego też król nie okaże mu litości. Co my tu mamy? Były żołnierz imieniem Jewstafij stanął na czele chłopskiej rewolty na Podlasiu. No i celem tych rusińskich buntowników jest utworzenie niezależnej chłopskiej republiki. Okej, musimy tą rewoltę jak najszybciej stłumić. Zwołujemy więc nasze wojska i zbieramy je w Płocku. Mamy tutaj, co ciekawe, kolejną okazję, aby wyjść ze świętymi relikwiami w pola, tak aby je pobłogosławić. No i wydaje mi się, że tym razem nasz cyniczny król zgodzi się z sugestiami swego biskupa. No i powodem nie będzie tutaj oczywiście jego pobożność, tylko po prostu cyniczna chęć, aby zadowolić nieco chłopstwo. No bo cóż, zapewne nie chce on, aby ta chłopska rewolta na Podlasiu rozszerzyła się na jego pozostałe ziemie. Chłopscy buntownicy skierowali się właśnie do Sandomierza, gdzie znajdują się nasze niewielkie siły. No i cóż, nie mamy tutaj niestety z nimi szans i dlatego tą niewielką armię rozwiążemy. Okej, świetnie. Mamy tutaj kolejną okazję, aby poprawić nastroje wśród chłopstwa. A tymczasem w stolicy zebrała się nasza armia. Mamy tutaj ponad jedenaście tysięcy ludzi, powinniśmy więc bez problemu pokonać nieco ponad siedem tysięcy chłopów. Zwłaszcza że po naszej stronie mamy także stu rycerzy z królewskiej drużyny. A buntownicy dysponują jedynie lekką piechotą i lekką jazdą.
Okej, na wieści o nadchodzącej tutaj armii króla Wielisława buntownicy wycofują się do Grodna. Zdołaliśmy jednak ich tam doścignąć i pokonać w bitwie. Tak więc ścigamy uciekinierów na południe, gdzie całkowicie ich niszczymy. Oznacza więc to koniec chłopskiej rewolty, a także wtrącenie Jewstafija do płockiego lochu. Ach, niestety nasz sześćdziesięcioletni w tej chwili król zachorował. Mamy także zakończenie dwóch wojen, ponieważ na północy to niewielkie państewko litewskie powróciło do państwa Bałtów, a księciu Spytkowi udało się niestety podbić Opole. No niedobrze, ponieważ ten ambitny wasal troszkę niebezpiecznie rośnie w siłę. Uff, okej. Król Wielisław drugi powraca do zdrowia. A tymczasem nasz następca, książę Stefan, wziął w końcu ślub z księżną Pomorza Gdańskiego Dobrawą. No, miejmy nadzieję, że szybko doczeka się syna i tym samym nasz król będzie miał wnuka. Mamy tutaj także, co ciekawe, pojawienie się rozmaitych prywatnych armii należących do kupieckich rodów. No cóż, tak więc nasi kupcy z Republiki Pruskiej wyraźnie rosną w bogactwo i potęgę. A niech to, mamy tutaj kolejną wojnę rozpoczętą przez ambitnego księcia Spytka. I tym razem jego celem jest podbój Kujaw. No, gdyby udało mu się tego dokonać, to stałby się dla króla, a także dla jego następcy, niezwykle niebezpieczny. Tak więc wydaje mi się, że aby zwiększyć troszkę szanse Kujawian, król zdecyduje się wypuścić z lochu zbuntowaną księżną Wojsławę. Niestety Kujawianie zostali zaatakowani przez przeważające siły małopolskie, ale na plus bronią oni przeprawy przez Wisłę. A tymczasem szósta wyprawa krzyżowa do Grecji zakończyła się zwycięstwem sił chrześcijańskich. No i co ciekawe, największy wkład w sukces tej wyprawy włożył nasz sąsiad, a więc król czeski Patryk drugi. Tak więc to właśnie jemu przypadły te podbite w Grecji ziemie. No i nie wiem, czy są to dla nas dobre, czy też złe wieści. No ponieważ z jednej strony może to odwrócić uwagę czeskiego króla i utrzymanie tych terytoriów może być dość kłopotliwe. Z drugiej jednak strony niewątpliwie zwiększy to jego potęgę i prestiż.
E, no i proszę, ktoś najwyraźniej bardzo mocno przekonał naszego króla, ponieważ na stare lata Wielisław drugi przestaje być człowiekiem arbitrarnym. A tymczasem wojskom kujawskim udało się jednak pokonać wojska małopolskie. No i świetnie, trzymamy tutaj za nich kciuki. Okej, super, Kujawianie odnoszą kolejne zwycięstwo. Tak więc najprawdopodobniej zdołają oni swe ziemię obronić. E, mamy dość sporo złota, tak więc zbudujemy w naszej stolicy stajnię. Dzięki temu zyskamy nieco więcej lekkiej jazdy, zyskamy jednak także pięciu dodatkowych rycerzy. No a cóż, w tej chwili zapewnia ich jedynie drużyna królewska. A tymczasem na wschodzie Złota Orda ponownie najechała na szpitalników. Mamy tutaj jednak dobre wieści, ponieważ rycerzom udało się ten atak już niemal całkowicie odeprzeć. No i bardzo dobrze, ponieważ nie chcemy oczywiście dzielić granicy z Mongołami. Okej, nasz król ma w końcu powody do świętowania, ponieważ na świat przyszedł w końcu jego wnuk. A swemu pierworodnemu synowi książę Stefan dał na imię Gierołt. No dość nietypowe imię. Są to więc doprawdy świetne wieści, ponieważ co prawda ród mazowieckich jest dość liczny, mamy tutaj dwudziestu siedmiu żyjących członków, ale większość z nich pochodzi z bocznej linii, wywodzącej się od księcia Wielkopolski Wielisława. No a w męskiej linii naszego króla mamy tylko księcia Stefana i jego nowonarodzonego syna. Okej, księżna Kujawska już niemal całkowicie poradziła sobie z atakiem księcia Spytka. Mamy tutaj śmierć księcia Grodna Mszczuja i jego następcą staje się małoletni książę Gniewomir. Musimy więc mianować nowego nadwornego skarbnika. No i nie ma tutaj lepszego kandydata niż dotkniętego przez Midasa księcia Stefana. Tak więc to właśnie jego przyjmujemy do Rady Królewskiej. Ach, mamy tutaj niestety złe wieści dla księżnej Kujaw, ponieważ nowy książę Grodna Gniewomir dołączył do tej wojny po stronie Spytka. Dysponuje on armią liczącą dwa tysiące ludzi i niestety jest w stanie odmienić losy tego konfliktu. No i właśnie, mamy tutaj niestety porażkę sił kujawskich.
Tak więc wszystko wskazuje na to, że książę Spytko zdoła jednak podbić Kujawy. Mamy tutaj jednak okazję, aby płynące od niego zagrożenie zneutralizować, ponieważ najwyraźniej spiskuje on, aby zamordować pewnego mało znaczącego możnego. Dowiedział się o tym nasz mistrz szpiegów i dzięki temu mamy powód, aby tego księcia uwięzić. No niestety nasze szanse na to nie są zbyt duże i gdyby się nie udało, to mielibyśmy do czynienia z kolejną rebelią. Ale wydaje mi się jednak, że jest to warte ryzyka i spróbujemy. Uff, okej. Królewskim agentom udało się pochwycić Spytka, który został przetransportowany do płockiego lochu. Tak więc choć nie oznacza to końca jego wojny z Kujawami, to póki książę pozostaje w królewskiej niewoli, nie może się oczywiście zbuntować. No a cóż, nasz król ma już swoje lata i przebywający na wolności potężny Spytko mógłby stanowić wielkie zagrożenie dla Stefana. Okej, także to tyle w tym odcinku, dzięki za oglądanie i zapraszam na kolejne już wkrótce.